Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ale dzisiaj z małym ogłoszeniem parafialnym. Przede wszystkim Krystian, przepraszam, że dopiero teraz, no byłem dość zajęty, co Ci zresztą pisałem, ale do rzeczy. Znajomy Krystian z kanału Informatyk I T stracił jakiś czas temu swój kanał, niestety, i buduje go od nowa. Krystian, link oczywiście będzie w opisie filmu albo w komentarzu, zależy gdzie będziecie oglądali ten film, zajmuje się przede wszystkim poradami komputerowymi dla zarówno początkujących, jak i bardziej zaawansowanych użytkowników. W większości są to porady związane z systemem operacyjnym, ale co ja Wam będę mówił. Zapraszam dzisiaj wyjątkowo na jego kanał, jeżeli szukacie pomocy, czasami z rzeczami trywialnymi, a czasami bardziej zaawansowanymi, no, bo Krystian buduje od nowa kanał pod tą samą nazwą, miał ponad trzydzieści tysięcy subskrybentów, no zostało na nowym kanale na razie trzysta, ale myślę, że dzięki Wam ta liczba szybko podskoczy. Uważam, że treści są wartościowe i nie robione pod publiczkę, typowo rozrywkowo, jest to jednak dawka całkiem sporej wiedzy. Więc jeżeli ktoś szuka takiego kanału, no to zapraszam w imieniu Krystiana.